Profesorze, proszę uprzejmie powiedzieć, jak zmienia się leczenie osteoporozy w naszym kraju i jakie są nowe możliwości terapeutyczne dla naszych polskich pacjentów.
Zmienia się niezwykle powoli, na co patrzymy z dużym niepokojem, albowiem mamy około dwa miliony osób chorych na osteoporozę, z tego leczonych jest około siedem procent, czyli nic. Czyli ci ludzie łamią kości, co jest tragedią, co wiąże się z ryzykiem przyspieszonego zgonu, wielkimi kosztami, no i cierpieniem tych wszystkich osób. Tak, mamy trochę leków, które są ogólnie dostępne, tanie, ale też mamy nowe terapie wprowadzone od zeszłego roku. To przede wszystkim chodzi o lek, który pobudza kościotworzenie. Ta kość, która zanika podczas tej choroby, którą nazywamy osteoporozą, może być odbudowywana. I to jest taki lek, który działa najsilniej na proces odbudowy. Nazywa się romosozumab. Jest w tej chwili dostępny w programie lekowym B sto sześćdziesiąt. Ten program rozwija się bardzo powoli. Niezbyt wielu chorych, w Krakowie jest tylko dwie czy trzy osoby leczone. Fundusze na to są ograniczone, ale cieszymy się, że w ogóle jest. Albowiem od dziesięciu lat w Europie, ponad dziesięciu lat, były stosowane inne leki tej grupy, które niestety do Polski nie trafiły. Były, ale nie są refundowane, w związku z tym z Polski wyszły, nie są dostępne. Ta refundacja oczywiście jest ograniczona, jest opisana w programie i te kryteria są dosyć takie ograniczające liczbę pacjentów. To jest taka terapia dla ludzi już ze złamaniami, ludzi na taką ciężką osteoporozę. Przede wszystkim jest to wycelowane w grupę kobiet, bo taka jest rejestracja tego leku. Czekamy na poszerzenie rejestracji. Problem jest taki, że chcielibyśmy, żeby ta ogromna liczba chorych uzyskała podstawowe terapie, te ogólnodostępne, te, które rocz, miesięcznie kosztują kilkanaście złotych i nie trzeba do tego żadnego programu, tylko trzeba po prostu rozpoznać chorobę i tych chorych leczyć. Oni się przestaną łamać. Oczywiście nie wszyscy, nigdy na medycynie nie jest tak, żeby coś działało na sto procent. A ci, którzy są bardzo chorzy, którzy się często łamią, wielokrotne złamania, zwłaszcza kręgosłupa, tragedia, kalectwo. Można ich chronić, można pohamować ten proces właśnie tym, tą nową grupą leków. Mamy tylko jeden, mamy nadzieję, że będzie ich więcej na polskim rynku farmaceutycznym.
Profesorze, proszę jeszcze powiedzieć, jak wygląda ścieżka diagnostyczna, czy tutaj jest szansa, żeby ją jakoś skrócić i czy ten program lekowy też można w jakiś sposób zmodyfikować i uelastycznić, żeby mógł objąć większą liczbę pacjentów.
Kilka zagadnień. Ścieżka diagnostyczna zaczyna się od lekarza pierwszego kontaktu, gdzie pielęgniarka powinna już w poradni zapytać taką panią w okresie pomenopauzalnym o złamania. Czy ona coś wie na ten temat, czy jej się złamały kiedyś jakieś kości. Zmierzyć wzrost. Jeżeli ubyło jej trzy centymetry, cztery centymetry w stosunku do tego wzrostu, jaki ona pamięta tam sprzed lat, co się mogło stać? Kręgi się zapadły. Osteoporotycznie, czyli się po prostu złamały. Co powinien wtedy zrobić lekarz? Ano zmierzyć, zrobić zdjęcie rentgenowskie kręgosłupa boczne. Bez kłopotu rozpoznajemy wówczas złamania. Jest osteoporoza. Mało tego, to jest taka osteoporoza, która prawdopodobnie już kwalifikuje do tego nowoczesnego leku, bo to jest osoba z wysokim ryzykiem dalszych złamań. Każde złamanie powoduje zwiększone ryzyko złamań kolejnych. To jest bardzo poważny problem. Czyli mamy tą diagnostykę podstawową na zupełnie niespecjalistycznym jeszcze poziomie. Pytanie o upadki, o czynniki ryzyka, o palenie papierosów, o przebiegi ciąży. To wszystko ma znaczenie, o dietę. I coś, czego w Polsce bardzo brakuje, i dla mnie to jest zupełnie niezrozumiałe, to jest tak zwany system F L S, czyli monitoringu złamań w szpitalach. Na oddziałach ortopedycznych powinien być ktoś, kto kwalifikuje pacjentów po złamaniach. Aha, to jest złamanie osteoporotyczne. To nie jest ktoś, kto spadł z piątego piętra, to jest pani, która się przewróciła w kuchni i złamała szyjkę kości udowej. Najprawdopodobniej złamanie osteoporotyczne, tak zwane niskoenergetyczne. Ta osoba jest operowana przez chirurgów bardzo dobrze. Po wstępnej rehabilitacji, co się dzieje z pacjentem w Polsce? osiemdziesiąt parę procent wraca do domu i nic. I co się dzieje z nią dalej? Komplikacje, zakrzepice, zapalenia i kolejne złamanie. Ryzyko zgonu po tych poważnych złamaniach osteoporotycznych trzydzieści procent rocznie przy prawidłowym leczeniu chirurgicznym. Nie mamy tego F L S, tego systemu monitoringu szpitalnego. Prosta sprawa. Która z pielęgniarek, ktoś z fizjoterapeutów ma obowiązek wyławiania tych chorych na oddziale ortopedycznym albo w ambulatorium chirurgicznym. Przychodzi ktoś ze złamaniem, jakie były okoliczności złamania, prawda? Złamanie niskoenergetyczne? No to jak najbardziej trzeba porozmawiać. Może chodzi po prostu o to, że ta osoba nigdy nie miała rozpoznanej i leczonej osteoporozy. Skierować do ośrodka, który się tym zajmuje. To są dosyć proste sposoby działania. Czy są? No nie są, skoro ponad dwa miliony osób nie, nie jest, nie, nie, nie jest leczone w naszym kraju.